Hej, cześć, witam! Mortal Kombat 1, a to jest odcinek trzeci z serii Testujemy Postać. I w tym odcinku skupimy się na postaci, a mianowicie ikonie uniwersum Mortal Kombat, znany wszystkim Hanzo Hasashi, czyli Scorpion. Wciskamy X, przechodzimy do menu głównego, wybieramy trening, bierzemy postać Scorpion i wisienką na torcie jest skórka z filmu Mortal Kombat 2. Premiera filmu odbędzie się 24 października. Ja nie mogę się doczekać, idę na premierę. Na temat tej skórki, jak ją zdobyć, zrobiłem oddzielny materiał na moim kanale. Zachęcam do nadrobienia, a zatem wciskam już X.
Scorpion. Reiko.
Wybieram sobie cameo Sub-Zero, a dla mojego przeciwnika obojętnie.
Sub-Zero. Darius.
Arena treningowa może być.
Cage Mansion.
Ta pierwsza. Dobra, przechodzimy tutaj, jesteśmy na arenie treningowej, wciskamy start, lista ruchów, zapoznajemy się z podstawowymi ruchami i stworzymy coś z tego, aby się przygotować do walki z komputerem, a później zrobimy sobie walkę online. Zobaczymy nasze nabyte umiejętności. Dobra, ruchy specjalne, włócznia, w sumie to jest podobne wszystko tutaj jak w poprzednich częściach. Dobra, kończące. Dobra. Dobra, to jest dobre. Tutaj wejście tak i tu można zrobić jeszcze raz, nie? Okej, jeszcze juggla. Okej, to było dobre. Tak. Okej, i teraz. Wow, a juggle? On ma juggle, o taka hop, hop, hop. Okej. Tak, tak. Wow! No postać taka, Scorpion taka postać latająca, ale bardzo fajna. Widzę, że tutaj umiejętności, które on posiada, tak przypadają mi do gustu i chce mi się rozwijać. Mortal Kombat 1, czyli ta najnowsza odsłona, w tą, w którą teraz gram, to będzie chyba pierwsza część, w której skupię się na rozwoju Skorpiona, jeżeli chodzi o umiejętności. W poprzednich częściach grałem takimi postaciami jak Johnny Cage, Sub-Zero i Liu Kang, a Scorpion po prostu gdzieś tam ze spoku był brany, aby być. A tutaj jakby ta postać aktualnie dla mnie prezentuje się numer 1. Grałem Liu Kangiem, grałem Sub-Zero, no i grałem 15 minut na nagranie tego odcinka ze skórkami z filmu Mortal Kombat 2, też 15 minut z Skorpionem i przypadł mi mocno do gustu i teraz po tym, co tutaj sobie zrobiłem, po tych kombinacjach i jak to czuję, No to zdecydowanie numer 1. Jeszcze chcę sprawdzić sobie Johnny Cage'a, bo być może Johnny Cage powróci na dobre tory, ponieważ Johnny Cage'em spędziłem setki godzin w Mortal Kombat 9. Tamta postać mi tak podeszła, tak te ruchy podeszły, to wszystko, że w online po prostu, no, było super, miazga, grało mi się idealnie, nim i Sub-Zero w Mortal Kombat 9. W 10 11 Johnny Cage'a w ogóle nie czułem i poszedł w zapomnienia. Dobra, przechodzimy do menu głównego. Mamy jakieś tam podstawowe ruchy. Teraz tak, zamiast tutaj brać walkę lokalną z komputerem, weźmiemy sobie wieżę. Klasyczną wieżę Kame. Bierzemy Scorpion.
Scorpion.
Cameo, dla mnie najlepszy jest Sub-Zero, podchodzi pod każdą postać, z którą miałem okazję zagrać. No i myślę, że takich 6 walk z komputerem, później przejdziemy do walki online i podsumowanie. Dobra, działamy.
Sub-Zero.
Poziom średni, oczywiście nie mam na razie po co wybiegać głębiej, ponieważ ja na razie szukam postaci, testuję postać i szukam odpowiedniego jakby stylu walki, który dla mnie podejdzie i potem jeżeli znajdę z tych wszystkich postaci, które sobie będę testował, no to oczywiście wejdę na poziom najtrudniejszy, czyli bardzo trudny i wtedy będę skillował i pewnie powrócę do Was z postacią tą, którą wybrałem na najtrudniejszym poziomie. Na razie wciskamy średni poziom i czekamy na walkę Nitara Cameo mając Skorpiona.
Nitara. Scorpion.
Had you ever known hunger, you wouldn't judge us.
Fight.
Dobra, no to teraz przenieśmy to z treningu na praktykę. Ej, weszło! Dobra. O kurde, opanować to i nauczyć się wrzucać to w odpowiednich momentach, to będzie po prostu miazga. Dobra, idźmy.
Round 2. Finish her.
Fatality. Scorpion wins.
Dobra, ale zobaczcie też, że w wieży jednak nie jest tak, że mamy jedną rundę, to jest tylko w grze lokalnej mamy tą jedną rundę. Te ustawienie tak działa. W wieży mamy
Baraka.
dwie rundy automatycznie.
Goro.
Nie możemy tego zmienić. Dobra.
I wouldn't wish Tarkat on my worst.
Round one. Fight! Finish him. Animality. Scorpion wins.
Kontynuujemy, bierzemy kolejnego przeciwnika. Spróbujemy teraz zrobić Brutality na Milenie.
Mileena. Sonya Blade.
My bond with Kitana can't be broken.
I'd once thought the same of mine with Bi-Han.
Round one. Fight.
There's much more to come.
Brutality. Scorpion wins. Raiden. Cyrax. Round one. Fight. Round two.
For this.
Fight. Scorpion wins. Scorpion. Sub-Zero.
Fatality. Scorpion wins. Shang Tsung. Quan Chi.
No i mamy finałową walkę wieży Shang Tsung and Quan Chi.
There is much you must answer for, Shang Tsung.
Not to you, Earthrealmer.
Round one. Fight!
For the Shirai Ryu.
Dobra, bierzemy sobie online i czekamy na zawodnika do gry.
Smoke. Scorpion. Sub-Zero. Sareena. Hanging Gardens.
I'll never forgive Bi-Han.
His betrayal has seared both our hearts.
Round one. Fight!
You lack discipline.
Round two. Fight. Finish him. Scorpion wins.
Dobra, pierwsza walka online za nami. Zróbmy rewanż, jeśli pan będzie chciał. Tu odkrywamy nową paletę. A, nie, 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 nie będzie rewanżu. Dobra, bierzemy nowy przeciwnik. No spoko, ale wiadomo, jeżeli gracz dobrze blokuje, cały czas jest na bloku, no to jak jeszcze się nie ma takiego doświadczenia, to będzie ciężko tutaj od razu wejść i rozdawać karty, także tutaj będę musiałem się skupić na przełamanie tego bloku, ale co nieco weszło, no.
Scorpion. The Tea House.
I won't hold back, brother.
Do your worst.
Round one. Fight.
You will burn, Bi-Han.
Round two. Fight.
Where's your fire?
Finish him. Scorpion wins.
Dobra, druga walka za nami. Dobra. Bierzemy jeszcze kolejnego przeciwnika. Fajnie się gra tym Skorpionem. Muszę powiedzieć, że na pewno jest to numer 1 spośród tych trzech postaci.
Scorpion. Scorpion.
Liu Kang, Sub-Zero, Scorpion.
Sub-Zero. Sareena. Sundou.
Were you also once Lin Kuei?
Fight.
Fall before me.
Round two. Fight.
I expected more.
Brutality. Scorpion wins.
Powracamy do menu głównego, no i w sumie jest to czas na podsumowanie postaci, jaką jest Scorpion. Dla mnie najlepsza postać na razie z Mortal Kombat 1. Ta skórka z Mortal Kombat 2 jest prawdziwą wisienką na torcie. No styl walki, kombinacje wchodzą mi po prostu najlepiej. Czuję tą postać i w sumie jak spędzę z nią sporo, sporo godzin na treningach i tak dalej, no to myślę, że wyskiluję i powrócę do Was ze Skorpionem w odcinku na najtrudniejszym poziomie i z nowszym skillem zobaczymy różnicę. Zatem ja Wam dziękuję za wszystkie suby, komentarze, łapki w górę i się z Wami żegnam tym akcentem. W następnym odcinku będzie również postać testowana, to jeszcze nie koniec tej sagi, a może Wy napiszcie w komentarzach, jaką postać chcielibyście zobaczyć. Ja już mam jedną postać na oku, także pozdrawiam, WroblusPlayer. Hej, cześć!